Czemu już wstałaś? No. A nie jadłeś śniadanka, jesteś głodny?
Tak.
Proszę. Niedobre. Dzięki. Misiaczki, bo ja chcę ćwiczyć.
Mija!
<laughs> Czekaj, ja ją wezmę, ja ją wezmę.
In, out, in, out, in, out, out. Niech ta pupa się napompuje. Onet.pl, Synthesis Media.
Wytrzymasz jeszcze sekundę? Sekundkę. Już, uczeszę włosy i biorę cię. O. To może uczeszemy włosy, co? Chyba ciepło dzisiaj. Cieplutko, jak fajnie. Dzień dobry moi drodzy, zrobiłam sobie kawkę, bo stwierdziłam, że dzisiaj z rana bez tej kawki nie dam rady. Zaraz wychodzimy, ale najpierw robię makijaż i włosy. I mam dla Was dzisiaj dwie informacje, jedną dobrą, jedną złą. Pierwsza dobra, że nagrywam vloga. Druga zła, że oddaję swój aparat do ubezpieczyciela. Niestety, tak jak Wam mówiłam jakiś czas temu, potłukł mi się ten ekran. <clears throat> Dodatkowo są jeszcze tam dwie rzeczy, które szwankują, ale w sumie mi nie przeszkadzały. Natomiast no teraz już stwierdziłam, że skoro płaciłam ubezpieczenie, to spróbuję z niego skorzystać. Zobaczymy, czy się uda i co powiedzą po ekspertyzie. Także nie wiem, kiedy go dostanę. Oczywiście zamierzam kupić nowy, ale no to też chwilę potrwa. Muszę zrobić research, muszę się na coś zdecydować. Także no nie wiem, jak to będzie teraz z vlogami. Nagrywam dzisiaj i po tym vlogu może być chwilka przerwy. Także no zobaczymy, jak to wyjdzie. Ja się teraz maluję i zaraz Wam pokażę. Będę robić włosy tą falownicą, także jestem ciekawa, jak mi to tym razem wyjdzie, bo powiem Wam szczerze, że ostatnio jak robiłam na Aleksa urodziny włosy, to mi to tak średnio wyszło, nie byłam za bardzo zadowolona, ale też nie miałam już czasu, no i tak naprawdę odebrałam tą falownicę z paczkomatu i od razu pojechałam na te urodzinki i ją testowałam w ten dzień, w który Już jakby no, była ta fryzura docelowa. Także dzisiaj zobaczymy, może wyjdzie mi to lepiej, a może gorzej. Przetestujemy sobie razem. Także ja się maluję i zaraz się do Was odezwę. Ładne? Dobra, jesteśmy pomalowani, więc zaczynamy z włosami. W ogóle dzisiaj w Krakowie jest przepiękna pogoda. I jest tak naprawdę letnio. Znaczy no mamy lato, więc nic dziwnego, ale ostatnio bywało różnie. Dzisiaj mamy 24 stopnie już, a będzie 28. Także taką pogodę to ja lubię. Coś mi się tu światło nie podoba. O, może tu będzie lepiej. Także przeczesuję włosy. One są tylko wysuszone, nic z nimi nie robiłam. Także są troszkę napuszone. No i tak, podepnę sobie tutaj przód. I chyba w przyspieszeniu Wam pokażę, jak to robię. Przecież to nie będzie żaden tutorial, tylko po prostu sobie przetestujemy. Ale zobaczcie w ogóle, ile mam nowych włosów. Widzicie to? To wszystko. To wszystko tutaj. O. Pełno nowych włosów, baby hairów, także się cieszę, bo po ciąży było tak nie bardzo. Tak, słucham. <clears throat> Dobra, miałam z przychodni telefon i lecimy. Mam nadzieję, że to nie będzie taki tutorial, jak <laughs> mi się teraz przypomniało, jak dziewczynka sobie falowała włosy i zostały jej w ręce. Kojarzycie? No, dzisiaj to już zdecydowanie lepiej wygląda. Tak mi się wydaje, niż to, co zrobiłam poprzednio. Ale zobaczymy, jak już zrobię całą głowę. No i co wy na to, moi drodzy? Jak to wygląda? Jestem ciekawa waszej opinii. Ja powiem wam szczerze, że mi się to podoba. Natomiast ten skręt, no to nawet nie jest skręt, tylko ta fala. Ta fala jeszcze fajnie się uleży i myślę, że będzie to wyglądać jeszcze lepiej. Ale no, nadaje to objętości, kojarzy mi się to tak wakacyjnie.
Ale nie wiem, jeśli macie jakiś sposób, jak mogę to robić lepiej, to dajcie znać, bo zastanawiam się nad takimi włosami na wesele, które mamy w sierpniu. Ale chciałabym dojść w miarę do jakiejś takiej perfekcji, żeby to wyglądało fajnie. Czekam na Wasze opinie w komentarzach. Dam jeszcze troszkę olejku, no i zapewne będzie Was interesować, skąd ta falownica, więc ja ją kupiłam na Allegro. Jak wpiszecie sobie na Allegro falownica, ja kupiłam taką chyba za 60 zł albo coś takiego, bo nie wiedziałam, czy w ogóle to będzie fajne i czy mi się ten efekt spodoba, więc nie chciałam inwestować. Także kupiłam taką najprostszą, która gdzieś mi się tam pierwsza w oczy rzuciła. A teraz używam olejku z Davinesa Oi Oil, który mi tak fajnie te włosy wygładzi, żeby nie odstawały. No, także ja włosy mam gotowe. Kolczyki, które mam na sobie, to te z Lilu, które Wam ostatnio pokazywałam. No i teraz trzeba się ubrać. Tadam! Już Wam pokazuję, co dzisiaj mam na sobie. Zacznę od kapelusza. Kapelusz jest firmy Lack. Marynarka jest marki Risk. Do tego top z Zary, taki na grubszych ramionczkach. I pod spodem jeszcze mam takie spodenki beżowe. Może w całości pokażę Wam, jak już wyjdziemy. Postaram się to nagrać. Poproszę Pawła, żeby zrobił taki look of the day. Także lecimy. O! Cześć! Gdzie ty jedziesz? Idziemy właśnie do Rannego Ptaszka. Testujemy ostatnio nowe miejsca, bo w pewnym momencie zaczęliśmy chodzić tylko i wyłącznie do Nowej, a jest tyle fajnych śniadaniowni w Krakowie, szkoda z tego nie korzystać, więc idziemy teraz do Rannego Ptaszka na ulicę Augustiańską i zaraz Wam damy feedback, czy warto tu przyjść, czy nie. Gdzie to jest?
Już jest kolejka, no tu.
A, tu! <laughs> Dobra, idziemy. Tutaj mamy menu i musimy swoje odstać, dlatego że jest kolejka. W końcu zdecydowaliśmy się na tą pozycję, czyli kanapki Niech moc będzie z Tobą z wegańską kiełbaską węgierską. Bardzo jestem ciekawa też szakszuki, więc następnym razem przyjdziemy tutaj na szakszukę.
No i jak?
Dobra.
Pycha, co?
No.
Tylko jakieś dziecko strasznie piszczy. <laughs> Czyje to? Tak. Ten sosik fajny. Taki ostry. Jeszcze ziemniaki są w środku.
Ta kiełbaska też dobra.
Mhm. Lepsza niż te, co ja kupowałam, co nie? A też wegańska.
Tamte były jak papier.
Mhm. Podsumujmy sobie to miejsce. Pierwszy plus, jaki zauważyłam, to coś, co rzadko się spotyka w śniadaniowniach, czyli woda z kranu za darmo. Super opcja, zwłaszcza w upały. Druga sprawa, pyszne śniadanka. Bardzo nam smakowały, mimo tego, że były w nich kiełbaski wegańskie, które już kiedyś próbowaliśmy i nam nie smakowały. Tutaj ta była bardzo dobra, taka fajna, przypieczona. Na plus miła obsługa, lokalizacja też fajna.
Smaczne.
Wszystko smaczne. Z minusów trzeba się doszukać, natomiast no wiadomo, czas oczekiwania dość długi, czekaliśmy około 40 minut i ciasno. Jeśli przychodzicie z dzieckiem, na przykład tak jak my z wózkiem, no to ciężko się tam ulokować. Chyba <laughs> są tylko 4 stoliki na zewnątrz, natomiast no, jeśli Wam to nie przeszkadza, to zapraszamy.
Mhm.
<laughs> Zapraszamy jako my krakowianie, ale naprawdę było bardzo smacznie. Przyjdziemy tu jeszcze na pewno. Tylko tym razem, następnym razem przyjdziemy na szakszukę, nie? Spróbujemy. Byłam jeszcze w Biedronce, jak widzicie, po zapas owoców, warzyw, ponieważ już nam się wszystko pokończyło. Także maliny, borówki mamy. Tutaj mam też takie musiki, one się zawsze przydają, w razie czego, żeby mieć w torebce. Serek ziołowy, śmietanę, ponieważ dzisiaj będziemy jeść na obiad placki z cukinii. I możliwe, że jeszcze będę robić na jutro taką zupę krem z cukinii, dlatego że mam ogromną taką cukinię ze wsi, chciałam ją wykorzystać w całości. Jeszcze wczoraj robiłam, słuchajcie, makaron z cukinii, także bardzo cukiniowy tydzień. Wzięłam jajka, bo też już nie mamy takich wiejskich naszych. Marcheweczki do przegryzki, banany. Tutaj jakieś owocki. Wzięłam sobie też Despa Virgin 00 i chyba sobie zaraz go wypiję, albo to smoothie, marchewka, ananas, brzoskwinia, pomarańcza, mam ochotę. I wzięłam też kaszkę owsianą, tą z Hipa. Coś mi mija, nie chcę za bardzo tych kaszek jeść i ja je robię na wodzie jej, dlatego że ona mleko ma tylko z piersi, nie ma żadnych tam zamienników. I zastanawiam się, czy właśnie nie dodać jej trochę takiego musu, może jej to będzie bardziej smakowało, żeby zjadła, także będziemy to próbować. Dodatkowo jeszcze wzięłam sobie te jogurty z Bakoma. Widzieliście już u mnie, ja je bardzo lubię. No i tyle w zasadzie. O, jeszcze tutaj knopersy.
Idę po Aleksika i jak nie idę z dziećmi, to staram się używać schodów. <laughs> Jesteśmy już razem z Aleksikiem. Jak było? Fajnie. Popraw sobie pas, bo ci zjechał. O, zaraz dociśniemy. A co ty myślisz o takich włosach?
One są dobre.
Idziemy właśnie się przejść na spacerek i na lody. Aleks pyta, czemu płakałam, czemu jestem smutna. Mi się po prostu tusz rozmazał. <laughs> Już.
Proszę, popatrz.
Dziękuję.
O, popatrz.
Jesus out of the video, spamming it to Epic in any way they possibly could. So they're calling it justice that he finally got his emote in the game because he had the most retweets and blah, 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 blah.
O, o. O, o.
They kept spamming it and they wouldn't put it in the game right away.
O, o.
So they finally put this thing in the game, and it was something I
Jest. Jesteśmy po spacerku i zabieramy się za placki z cukinii.
Ła.
Będziemy je jeść ze śmietaną. Odgrzejemy sobie najpierw, dobra?
Mami, ja ze śmietaną.
Dobrze. Na czym siadłam? Okej, jak siada się na kanapie, u nas to leci wszystko. Chciałam się z Wami pożegnać w dzisiejszym vlogu. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Do zobaczenia w kolejnych. Buziaki! Pa! Pa!